Siemanko, jestem w Puławach i chcę Was dziś zabrać na giełdę staroci. Jestem tutaj pierwszy raz, więc chodźmy, zobaczmy, co można tutaj kupić. Wróciłem się na chwilkę do samochodu po czapkę, bo jest bardzo zimno, gdzieś koło zera. I już powiem Wam, że ta giełda jest niesamowita. Ile sprzedających, ile ciekawego towaru. Sprzedawcy jeszcze się rozkładają, także chwilę czekam, idę oglądać. A jest co. Ile wpinek.
Weź sobie pięć pięć za drogę.
Prowadzić z powrotem.
To tam jakaś z Kielc pamiątka.
Też Polska.
Tak, tak. To roz, tu jest y, jakiś zapasowy, jakąś tam półkę.
Ile ta
trzysta złotych. O.
W jakiej cenie?
Powoli, powoli, to nie dotykać.
W jakiej cenie?
To jest trzysta pięćdziesiąt złotych to B M W.
A ma pan jakieś kompasy wojskowe?
O. Tak, są.
<laughs>
Na pewno są, na... ale gdzie?
To przyjdę później, jak się pan spokojnie rozstawi, to...
No to zapraszam. Muszę się rozstawić. Także nie zginą, są.
A powiedz mi, ile będzie, ile kosztować będzie piątka Orłem Legionowym?
Dwa złotówki, no.
Piątka Orłem, Orłem Legionowym. Wiesz, taki, nie, tak?
Wiem. No.
W jakiej cenie te mapy?
W zależności od mapy.
Od ma, tak, dobra.
Ta na wierzchu?
Jedna Polska, dwie niemieckie.
A tu mi setka.
No to za to, za to cenię stówę.
Powiedz,
Ta polska w jakiej cenie? Która to jest polska?
Polska może...
daj, daj sobie, napiszę sobie tu, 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 adres, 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 bo słuchaj, mam takiego ruskiego, to trochę płaci za takie rzeczy.
No.
To
To masz do mnie numer, jak coś to dzwoń. Czy sobie zdjęcie zrobisz, czy... Na jaki kanał to będzie filmik?
Blisko lasu. Ja to szukam rzeczy związanych z bardziej z łowiectwem, z myślistwem, ale takie rzeczy nieraz też mnie interesują.
Polska może być w środku. Na pierwsze z brzegu to jest e, Luftwaffe.
Ceny, ceny, ceny jakie?
No mówię, za Luftwaffe chcę tam sto do stu dwudziestu złotych, za Niemca stówkę, za Polaka cenię dwieście.
Tą polską.
Ceny są do negocjacji. Wszystko jest w okolicy Lublina.
W jakiej cenie ten niedźwiedź?
Trzy dychy do zapłacenia.
A gdzieś tu u pana widziałem jeszcze jedną figurkę.
To było?
A, ja widzę właśnie. Jest Muza Schichle.
Która to jest? Oto?
Tak.
Też trzydzieści.
Zastanowię się. Ja dopiero przyjechałem, także jeszcze muszę troszeczkę się rozejrzeć.
Zapraszam, nie ma problemu.
A w jakiej cenie ten Rutus Ultima?
tysiąc trzysta złotych, proszę pana. Półtora roku ma, ale pięknie się zbiera, powiem.
Ten, ten drugi jest, wiesz.
Ten kosztuje sześćset osiemset złotych. Dajły wasiar to kosztuje dwa i pół.
Są kołowrotki, kurwa, i po dziesięć tysięcy.
Ale to, słuchaj, to chyba wyciągają złote ryby. Ale wędki są po dziesięć tysięcy, ale to bez sensu kupować.
Fajne drzwi. Borsuki.
Jadę, mówię, daj, mówię, stówę na paliwo.
No.
Masz dwieście, nie, mówię, bo...
Bo prze, przeleci i nie będę...
Stówę mówię, bo i tak ci oddam i tak.
Tak. Nie wziąłem wymiaru. Nie taka. No ten stół to dobry. Na ile poszedł?
siedemset złotych.
Ładny. Ładny, jak pokrętła jeszcze ma to.
Panie, ktoś ma taki stół, to ja wiem, co tu mają.
Różnie, zależy, który chce. Brązowy. Brązowy to jest, który konkretnie? Ten cztery dyszki.
To wszystkie pan ma po piętnaście?
Poważnie.
Nie ma sprawy.
No, to super. No jest dogadanie. Widzisz? Kupię ci proporczyk. Normalnie dał. Wiesz, do czego to służy?
Jemu się wypali.
Zaraz będzie właściciel.
Wideo do samochodu.
Hmm.
Jest dwa monitory.
A dwa monitory.
I odtwarzacz.
A rzeczywiście.
Okablowanie jest kompletne, sprawne.
Jakie cenie ta maszyna?
W jakiej cenie?
Mhm.
Ile pan da? No śmiało, śmiało.
<laughs> Nie wiem.
Ja lubię takich klientów, co właśnie walnie cenę i ja mu to sprzedaję. Bo jak ja powiem, to mi nie żedno.
E, wie pan, zastanawiam się, czy źle zrobiłem, że wrzuciłem na złom. <laughs> Dlatego się pytam.
A dlatego.
No.
Nie, jakieś tam nieduże to pieniądze. Gdzieś tu ma jakiś sznureczek urwany, tam gdzieś, nie wiem.
Ja tu jeszcze chyba brakuje tutaj klapka właśnie powinna być jeszcze, bo ona była właśnie z tej.
Właśnie i tej klapki nie wiem, nie wiem dlaczego tej nasadki, ona się gdzieś straciła, kurde.
No właśnie podobną, nawet chyba ta sama firma była.
Tak, tak to wszystko działa, te, te klawisze pykają tu, tylko że
Moja poszła na złom. Już się nie, nie odzyska. A dziękuję bardzo.
nie ma sprawy.
Już ja przeszłem trochę dalej.
No i co zobaczyłeś?
Nie widziałem tego.
Nie widziałeś?
Nie.
Tu.
Ci co pieniądze, ci co pieniądze mają, to są tak obkupieni.
dziesięć dwadzieścia lat temu się kupili.
Tak, to takie ja sprzedawałem. To miałem yy, złotówki. Jak przywoziłem, to od razu.
Dzwoniłeś i
Tak, od razu przywiózł. No ale to nie, nie brali, by zwykli ludzi.
No. Ja z Niemiec jak wracałem tak te trzy miesiące do Polski, do roku sportowałem, takich to było ode mnie kawalerki porcelanowe.
Tamten też masz tym?
Tamta dobra też, no. A nie, a ty ślipkami mówisz, dobra.
Tajlandia. Ładne i taniutkie.
Aż nie widzę, takie, takie nietypowe.
I to Tajlandia. Rzadko na rynku w Polsce się pojawia. No i to ciekawostka.
Ja to szukam rzeczy z motywem łowieckim, żeby było...
A z łowieckim?
No.
To ci coś pokażę. Cudo nad cudami. Litofania, wiesz co to jest?
Nie.
Obraz zatopiony w porcelanie. Jak zaświecisz, to pojawiają się jelenie.
Mhm.
Miałem dwie lampki z litofanii, takie nocne. Za pięć tysięcy klient już nie puścił. A to, no trzeba podświetlić, to dopiero widać tu łosie.
Bo to jest do tego kompletu, tak?
Tak, o to.
Jaka cena?
sto dwadzieścia złotych.
<clears throat>
Zaraz może latarkę włączę w telefonie, to zobaczysz, bo to wygląda przepięknie. No niespotykane. U nas ludzie się nie za bardzo znają. Jak mówię litofanie, litofanie to się, to nie wiedzą, co to jest.
Zainteresował mnie pan <clears throat> tą rzeczą.
Jak to litofanie jest?
Tu o, jest latarka.
O, się powinno świecić.
Świeci się. Rzeczywiście, no.
Łoś, jeleń, tak?
Jelenie.
Po łosiu chyba z drugiej strony, a może tu jelenie.
Jelenie. Jelenie, no.
Ale mówię, to wygląda przepięknie, jak się na stole postawi, albo gdzieś w ciemniejszym miejscu.
Ile do zapłacenia?
Pierwszy klient sto dziesięć.
Stówkę.
Ok.
Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. To mnie motywuje do dalszego działania. To byłoby na tyle w tym odcinku. Żegnam się z Wami i oczywiście zapraszam na drugą część.